Tę historię znam z profilu Warszawa Spacery w czasie. Pozdrawiam i polecam. W każdym razie na początku dwudziestego wieku zamożna warszawska rodzina odpoczywała nad Bałtykiem. Pewnego ranka młoda dziewczyna z tej familii, zażywając kąpieli, zaczęła tonąć. Uratował ją młody chłopak, ale sam, być może chory, utonął. Rodzina dowiedziała się tylko, że chłopak był z Warszawy, więc wykupili to miejsce na Powązkach i zamówili rzeźbę z rysami bohaterskiego chłopaka. Rzeźba została zamówiona u krakowskiego rzeźbiarza Konstantego Laszczki. On wyrzeźbił między innymi Anioła Zemsty na cmentarzu Rakowickim jako pomnik upamiętniający bombardowanie Krakowa przez Austriaków w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku. Między innymi dlatego nigdy nie zrozumiem predylekcji krakowian do C K Monarchii. Wracając do Warszawy, rzeźba z Powązek nosi nazwę Wyzwolenie i przedstawia półnagiego mężczyznę okrytego materiałem, który to materiał przypomina ociekającą wodę. Grób kilkadziesiąt lat był bezimienny, aż przechodziła tędy starsza kobieta, która w rysach twarzy rzeźby rozpoznała swojego zaginionego od lat brata. Daty się zgadzały, a księgi cmentarne potwierdziły prawdę. Bohater sprzed dekad odzyskał nazwisko Antoni Lasocki. Dlatego warto uważnie spacerować po miastach i wioskach.